Kuba, jaki dzisiaj mamy plan? Opowiadaj tu do kamery. Czyli zbie...
To będziemy grubaska, to znaczy naszego przyjaciela Kamila dostroimy. Chciał na wódce, bo te siedemset pięćdziesiąt koni to jest mało. Zobaczymy, ile wyda, wydoli mu układ paliwowy, bo jest tylko jedna pompa paliwa.
Okej.
No i tym, no, korzystając z racji tego, że kierowca tu przyjechał tak z daleka, kurwa.
Okay. <laughs> Zbieżność, tak?
Na, geomet- na geometrię chciałem do mikro pojechać, no.
Okej. Co my tu mamy? Powiedz, mikra.
Eee, no mikro, dwa litry turbo, zakuty piec, trzysta pięćdziesiąt koni.
dwa zero turbo.
Szpera, takie zawieszenie śmieszne na zamówienie zrobione, hamulce, kurwa, fajny miks. Z tyłu są zaciski Sanego G T I. Z przodu z jakiegoś, kurwa, Outlandera, takiej terenówki trzysta, trzysta tarcze.
Okej.
No i generalnie zapierdala.
Możesz coś mądrego powiedzieć, dokładnie.
Przykręcam, kurwa, czujnik spalania stukowego. Le lekarski taki, kurwa, tylko to ciasno jest jak skurwysyn.
Jakiś komentarz do sytuacji?
No walczymy tutaj, walczymy, kurwa, bo się ślizga na hamowni trochę, kurwa, gruby wóz, a zwykłą oponę ma, nie jakąś R ósemkę czy coś, nie może być...
Ale dobre wyniki jakieś wychodzą.
No pod dziewięć stów, no tak chyba miało być zawsze, nie? Zawsze każdy chce mieć tego tysiaczka, ale no nie wiadomo, czy ta chińska turbina da radę.
Okej.
Ej, Kubusiu, to jest na samej benzynce, to...
No to jest to fakt, że na samej benzynie setce, nie? To jeszcze jest w zanadrzu jest alkohol.
Może...
No tysiąc musi pęknąć. A to trzy i pół litra silnik też tak ciężko może mu być.
Wody się dole.
I tworzony z myślą o sześćset pięćdziesiąt.
Co ty pierdolisz, panie?
Właściciel mówi, że tworzy to cały czas z myślą o tysiącu.
No nie, no kurwa, przecież rozpiskę całą dostał przed budową silnika.
Już. siedemset pięćdziesiąt Kubusiu było, a nie sześćset pięćdziesiąt.
sześćset pięćdziesiąt było na kartce napisane. No to może siedemset pięćdziesiąt, no to dobra, jak się tam dołoży dwieście pięćdziesiąt, może nie jebnie.
siedemset pięćdziesiąt. Nie, dziewięćset.
Kto to zauważy?
Przecież masz kurwa najwyżej kurwa Kubuś korby.
No dobra, i co teraz? Będziesz wprowadzał jakieś zmiany, czy po prostu bardziej dopinacie jeszcze raz?
Yy, no będziemy chcieli, bardziej dopinamy jeszcze raz, no i chcemy górą mu tego doładowania więcej jebnąć, bo tam powyżej sześciu tysięcy obrotów delikatnie widać, że on tam zdycha, nie? I chcę zobaczyć, jak zareaguje na doładowanie.
Okej.
Temperatura spalin jest spoko, kwestia co boost, ile da mocy, nie?
A jakie jest...
Czy jeden dwadzieścia siedem bara, no to tak jak na drodze to co jeździł Kamil, czyli to
Jakie jest doładowanie teraz i... A... Okej.
Bo jeden trzydzieści cztery potrafiło na drodze jebnąć, ale tu.
co... No wtedy pięć trzy żeś na ćwiar robił, o teraz czuję, że go dogiął, dopierdolił. Powinno by skleić.
Jest gleba.
Jest gleba?
Jest gleba.
Zrobione, kurwa.
Co pan będzie robił?
Nie wolność. Niszczył samochód.
<laughs>
Tak, kurwa, powąchaj.
Nie, dziękuję.
Chuj w lampy.
Poczekać, siedem procent, zaraz całą mapę będę ci dolewał, żeby on, bo się będzie zaraz zubażało, nie? Później w słuchaweczkach trzeba będzie...
Dobra, jest tylko siedem procent. Dobra, Kuba, to ja dolewam więcej.
Z zapłonu trzy stopnie ci dojebałem, więcej trzeba w słuchawkach zobaczyć.
Do ilu? Do dwudziestu procent wody?
Do dwudziestu procent wody, no, żeby wachy starczyło.
Jeszcze wody.
No, wstępnie dziesięć procent wydłużyłem czas otwarcia wtrysków, to już ci powiem, zaraz będzie, no, zobaczymy jak w jeździe to wygląda, ale zaraz wymaksowany układ paliwowy będziesz miał. Trzeba poczekać aż dojdzie. Ile wlałeś?
Kurwa, no dolewam co chwilę, tak żeby sprawdzał mniej więcej ile jest.
Było pięć dziewięć, masz teraz trzynaście. Co?
To piętnaście robimy tylko?
dwadzieścia.
dwadzieścia?
No najwyżej boostu się upierdoli w dół.
Okej.
No i będziesz już na takim zawsze, na dwudziestce będziesz musiał jeść, dolej, dolej więcej.
Kurwa, chleje więcej niż ja ten samochód alkoholu. Szmacisko.
Gdzie idzie do góry? Już piętnaście procent mamy alkoholu.
Ale to?
szesnaście idzie do góry. Do dwudziestu musi być i zobaczymy, czy na tym jeden trzy bara utrzyma do końca.
Temperatura twojego jest dwadzieścia siedem stopni.
A co, to jest jakieś niekorzystne dla wtrysków?
Yy, no wykorzystuję, no teraz tam chodzi sobie na osiemnaście milisekund, a mogę dwadzieścia jeden je odpalić. Zobaczymy, jak nie, nie wyda układ paliwowy, to doładowanie trzeba będzie obciąć tak, żeby było dobrze.
Okej.
I będziemy badali, czy lepiej na przykład jeździć na benzynie, ale na większym doładowaniu, czy na mniejszym doładowaniu, ale z wódką.
Okej.
No bo kończy się układ paliwowy, no bo trzeba dopierdolić po prostu drugą pompę paliwa i tyle, no.
A to tak szybko dochodzi, że on już...
Bo cały czas pompa chodzi i przepompowuje i miesza to paliwo, nowe co nalewa do tego co jest. I tak to niby z opóźnieniem troszeczkę działa, nie idealnie w czasie rzeczywistym, bo musi się to paliwo wymieszać w baku.
No ale co, minuta starczy na to, żeby faktycznie...
Tak, spokojnie, już jest siedemnaście. Podejrzewam, że jak przestaną lać, to za minutę będzie dwadzieścia się pokaże.
Kurwi na mieście.
Okej. Macie osiemnaście procent już.
No.
Wódę.
Chcesz nas kupić już?
osiemnaście.
osiemnaście trzy, a już jest, zobacz, widzisz, już się A F R zaczyna ubożeć. I znowu muszę w komputerze mu teraz dolać paliwa, nie?
To wytłumacz od razu, co to jest A F R.
A F R to jest skład powietrze-paliwo. No na przykład alkohol tak jakby, kurwa, można powiedzieć, nie wiem, tlenu zabiera, nie? Że trzeba więcej... Nie, dodaje tak jakby tlenu. Że trzeba więcej paliwa dodawać.
Okej.
Przyda dlatego więcej na alkoholu pali, no ale dzięki temu można bardziej zapłon dopierdolić, bo jest samochód bardziej na stuki odporny, a dwa, jak jest dużo tego paliwa, no to temperatura spalania jest niska i tam dużo mniejsze jest ryzyko, że coś tam się stopi w silniku.
Dobra, minimalnie tylko dolejemy i będzie.
Okej.
Dobra jest, osiem, dziewiętnaście procent jest. Wziąłeś nastawę A V C R na maksa, doładowanie jest podbite. Już więcej nie dmuchnie turbina.
O kur... Przecież to na drodze będzie zabójstwo.
No, będzie grubo na drodze. Będzie się morda cieszyła na piątym biegu. Hamownia hamownia na drodze trochę dłużej pomiar trwa, nie?
Tak ciężko tydzień?
To się bardziej termicznie wszystko obciąża.
To wygląda tak, że kurwa ostatnio chyba wyszło siedemset pięćdziesiąt?
Na hamowni wymaksować wynik to, to nie problem.
Jechał na drodze?
A ładnie równo chodzi. piętnaście procent wydłużony czas otwarcia wtrysków, po dwadzieścia procent stężenia alkoholu.
Słuchawki Jagoda dolejcie mnie.
dziewiętnaście i trzy, dziewiętnaście cztery, dziewiętnaście pięć, dziewiętnaście siedem. Dobra, sonda niech mi się nagrzeje.
W końcu nie.
Jest dwadzieścia procent. To zapierdalamy.
Jagoda, daj mu słuchawki, chodź.
Raz, dwa. Dobra. Słuchawki się zmieniam. Dobra, zapłon. Słuchawki. Zapłon gruby, kurwa.
Chujowy tunel to chujowy wynik, dobrze kupi wyszło.
No, tak jak
Być.
To co?
na chińską turbinę fajnie, bo wreszcie to zatka górę ma.
A czemu nie wyszło więcej na metanolu?
Kurwa nie, no bo ja się dojebałem trzy stopnie zapłonu i mówię, kurwa trzydzieści koni tylko doszło, mówię, chuj to nie przyrosnę.
Etanolu.
No i tam stuka. Ale to się tryski na sto procent walą benzynowe. Bo to trzeba po prostu boostu dopierdolić więcej, żeby ten etanol wykryć. Generalnie etanol tylko dolewaliśmy, żeby E G T zmniejszać.
Instalację gazową trzeba dołożyć.
No.
Instalację gazową przerobić na etanol, żeby etanol dotryskiwało do benzyny. Już wymaksowaliśmy pracę kontrolera turbo. Kwestia jest taka, czy...
Jakoś chujo, tak słabo wyszło, kurwa, no. tysiąc pięćdziesiąt newta.
Że nie pierdolnęło to na drodze, nie?
No kurwa, lepiej żeby nie.
Czy ten kolektor sące działa taki, co żeśmy wykombinowali jednostronny?
Ładnie wyszło, ładnie.
Ty na kaktusa co możemy założyć, kurwa. Kaktus też tutaj był.
No.
Kaktus.
Kutasek ma więcej, kurwa. Dorwę cię chuju.
Trochę lepiej mu z dołu wstaje, bo ma trzy przecinek siedem litra, no i górę ma też lepszą.
Dorwę cię chuju na zawodach, ty.
A jest jakiś zakres?
Bój się.
Zakres, w którym Kamil go równa się.
No równa się od czterech i pół do pięciu, no a później kurwa już kaktus lepszy.
Równa się.
A też no nie szło więcej dojebać boostu.
Co, winne turbo?
Mm, nie. Kwestia obciążenia większego na hamowni, wiesz?
Aha.
Ale takiej wa wartości na ulicy nie, nie puściłem w tym samochodzie, bo...
<laughs> Mówisz?
Bo jebnie. Trzeba będzie ojebać do ładowania, no. Tak z dziewięćset newtonów niech ma i chuj.
Czy to jest wykres dla wykresu i chuj.
Trzeba będzie... Tak. No to jest takie możliwości tego zestawu, co masz pod maską, to są, ale no mówię, jazda z czymś takim to mi się wydaje, szóstkę dokręcisz trzy razy do końca, do tych trzystu tam trzydziestu, trzystu czterdziestu się napędzisz i, i coś, i się ugnie kolano. No ale to jest możliwość w sprzęcie, dobra. Korbę tylko zmienić.
Pierdalaj.